Witam serdecznie, a jeszcze odnośnie tych całych zdarzeń, tego całego zla, tego całego zła, który się dzieje na świecie teraz, bo jest więcej tego, dużo więcej tego i było pozwolenie od samego Boga Ojca, który jest Ojcem Jezusa Chrystusa, na działanie tutaj diabła, czyli Antychrysta, który się wcielił Jezus Chrystus. I uwaga, bo on z wolną wolą to robi wszystko i nikt nie ma nad nim wpływu, bo Bóg Ojciec nie ma z nim połączenia, by miał siłę do jego później leczenia. Także ja też nie rozumiem tego, jak na przykład zagryza pies dziecko siedmioletnie, które ani się nie rozwijało duchowo, ani nie było winne za grzechy w ogóle, ani nie powinno zostać potraktowane przez inny gatunek źle, a zostało zagryzione w całkowicie. Także takie zdarzenia też są tylko wzmacniane przez siły te, które płyną od tego zła całego, co to tworzy. To bo żaden pies też by się nie rzucił na dziecko, bo psy szanują dzieci tak naprawdę. Psy też z natury też wściekłe nie są, bo są uznawane za przyjaciela człowieka. I siły muszą wpływać na tego psa, by tak się działo. Tak samo największe zbrodnie, jakie powstawały, to też pod wpływem emocji, których sił, sił ponad nadprzyrodzonych, które na nas działały. To Was zapewniam, że tak też się dzieje. Do zobaczenia.